Po paru ostatnich filmach zastanawiacie się pewnie, czy można już oficjalnie ogłosić, że Z kamerą wśród książek powróciło po sześciu latach przerwy? Myślę, że w jakiejś formie na pewno. Przede wszystkim w jakiejś formie Z kamerą wśród książek nigdy nie odchodziło. To nie jest tak, że ja przestałem czytać. Dalej czytam nałogowo. Jest połowa czerwca, ja w tym roku przeczytałem już trzydzieści książek. A jeżeli chcecie się dowiedzieć jakich, zaobserwujcie Z kamerą wśród książek na Instagramie. Czasy się zmieniają, internet się zmienia i yy, Z kamerą wśród książek, jeżeli ma dalej działać, też musi się zmieniać. Nie ma szans, żeby to były znowu dziesięcio-piętnastominutowe recenzje. Nie oszukujmy się, ja będąc tatą czwórki dzieci, prowadząc w zasadzie dwie firmy, występując w całej Polsce jako Pan Miłosz, to sobie też możecie sprawdzić w ramach ciekawostki. Nie mam już czasu, żeby nagrywać regularne, cotygodniowe dziesięcio-piętnastominutowe recenzje. Poza tym, kto by chciał teraz oglądać dziesięcio-piętnastominutowe recenzje? Żyjemy w czasach rolek, shortsów, TikToków, bardzo krótkiego formatu, więc jeżeli będą się pojawiały takie krótkie polecajki, krótkie recenzje, czego nie obiecuję, ale na co strasznie chciałbym mieć czas, to właśnie w takiej formie na Instagramie, na YouTubie. I co? Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku Z kamerą wśród książek.